Cześć wszystkim.
Jesteśmy Marta i witamy Was na kanale Waleczne Książkary.
I Asia. Waleczne Książkary.
Dzisiaj przychodzimy z
Przeczytanymi.
przeczytanymi.
W czerwcu.
I w maju.
I w maju, właśnie. W czerwcu i w maju.
Maj i czerwiec.
Maj, czerwiec.
Myślę, że y, przeczytane będziemy robić y, z trzech miesięcy, czyli raz na kwartał. Teraz te startowe z dwóch.
Mhm.
Głównie z tego powodu, że na przykład u mnie, y, ja jestem z tych, którzy jak mają swoje ulubione książki, to lubią je czytać w kółko, więc jakbym miała wam opowiadać co miesiąc o tym, że przeczytałam piętnaście książek, tych samych, o których słyszeliście w zeszłym miesiącu, no to tak trochę nie bardzo.
To fakt, to by było troszeczkę...
A Asia dla odmiany potrzebuje trochę przestrzeni, bo Asia nie czyta dubli aż tyle, ale potrzebuje trochę przestrzeni, żeby nabrać y, substancji, żeby mieć szansę opowiedzieć coś o tych książkach.
To prawda. Ja i tak, wiecie, ich i tak, w sensie nie jest ich mało. Ogólnie, mimo tego, że miałam zaliczenia w szkole, bo jakby, no, powiedzmy sobie szczerze, lipiec, y, czerwiec i maj to są najgorsze miesiące w mojej szkole, to i tak jest ich w miarę dużo, zwłaszcza że wszystkie mają ponad sto stron, ponad dwieście.
Zacznijmy od tego, z kim ty się porównujesz w ogóle. Przypominam, że średnia na y, jej wiek to jest aktualnie półtorej książki na miesiąc. I niestety y, było to badanie, które uwzględniało lektury szkolne.
No to ej, ja nie, nie zaliczy, nie napisałam lektur szkolnych, szczerze. Postanowiłam, że je pomijam, bo co was to będzie interesować w sumie. Jakby...
Hmm, może następnym razem.
Albo po prostu napomnę, bo pamiętam teraz. Pamiętam.
Okej.
Okej. <laughs> To kto pierwszy?
Okay. Jak chcesz.
Um, może ja polecę z tym, co ja lubię. <laughs> Czyli, e, może wy pewnie macie dosyć tego, ale seria Zbrodni niezbyt eleganckiej. Bo to chyba bez liczby mnogiej. E, no to Zbrodnia nieprzystoi damie. Jedyny problem, jaką mam z, z tą książką, problem jeden, to e, mi nie pasuje to, w ogóle nie powiedziałam wam o czym jest, ale zaraz. Nie pasuje mi to, że te dwie przyjaciółki tak sobie ufają. W sensie, ja jakby, moja przyjaciółka do mnie podeszła, <laughs> przybiegła do mnie i powiedziała, ej, wiesz co, znalazłam ciało. Ja bym tak na nią popatrzyła i powiedziała, prima aprilis. E, ale tak, jakby ja tego nie rozumiem. To jest historia o tym, że są dwie przyjaciółki, Daisy i Hazel. Hazel, ha, Hazel, Hazel, Hazel.
Hazel.
<laughs> E, tak, Hazel jest z Hong Hongkongu, a Daisy jest jakby z Ang Angliczką, Ang Angielką, Angielką.
Albo Hazel. Angielką.
E, no i jakby są w szkole z internatem w, w Anglii i znajdują ciało swojej nauczycielki na sali gimnastycznej. Znajduje je Hazel, bez jakby Hazel Znajduje je, w- idzie do Daisy, żeby jej powiedzieć, że ej, ziomek, znalazłem ciało. I później tego ciała nie ma. I to jest jedyny mój problem, jakby ci bohaterowie, te bohaterki są super napisane, napisane, jakby sama i jakby zbrodnia i w ogóle jest bardzo fajna, w sensie bardzo fajnie jest to ograne. Denerwuje mnie to, że one sobie tak gadają.
Frustrujecie.
Frustruje mnie to, ale i tak jakby moja mama, jak to przeczytała, powiedziała, że ją denerwuje Daisy. Czuję to samo, współczuję, że będziesz musiała się z nią męczyć.
<laughs> Najpierw mi mówił o tym, że takie super, a teraz...
Ale to jest super, tylko ona jest napisana w taki sposób, że ma denerwować. I bardzo dobrze to wyszło. Możesz ty, teraz.
Ja polecę całą serię, ponieważ nie ma co się rozbijać na tomy. Przeczytałam sześć pierwszych tomów z serii Drużyna Johna Flanagana, czyli Wyrzutki, Najeźdźcy, Pościg, Niewolnicy, Niewolnicy z Socorro, Góra Skorpiona i Nieznany Ląd. Niestety tomu siódmego i dalszych nie było w bibliotece. Albo będę musiała kupić, albo nie wiem co zrobić. Tam, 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 tam. Świetna seria, y, inna niż Zwiadowcy. Też bardzo mi się podoba to, że y, te postacie nie są na jedno kopyto i że w Zwiadowcach dominują inne cechy i inne cechy są tymi pożądanymi, a w drużynie inne. Bardzo mi się też podoba to, że y, rozgrywane są y, różnego rodzaju y, niezbyt ładne emocje, które się pojawiają, że ktoś się czuje niepotrzebny, ktoś się czuje... Yy, ktoś ma bardzo krótki temperament i się przez to ładuje w kłopoty, ktoś się czuje lepszy od innych i yy, nadal jest to ułożone na tyle naturalnie, że nie mamy postaci przerysowanych, takich wręcz komicznych, tylko bardziej mm, mamy ludzi, co do których y, możemy się ustosunkować. Bardzo podobają mi się smaczki żeglarskie, między innymi historyczne przejście z żagli prostokątnych na żagle trójkątne przy żeglowaniu oraz to, z jakiego powodu to zaszło i jako były harcerz wodny, czyli ten, który żeglował, <laughs> bardzo mi się spodobało to podsumowanie. Byłam w drużynie wodnej harcerskiej.
Ja nie wiedziałam.
Dobra. Co masz dalej?
Eee, no, no herbatkę z arszenikiem, czyli kolejny tom. Mam opowiadać?
Jesteśmy na feriach w domu Daisy. E, I jest bardzo dużo gości, no bo ta Daisy ma urodziny i ta rodzina się zjeżdża, plus gość jej mamy. E, no i ten gość zostaje otruty i wszystko wskazuje, i umiera, i wskazuje wszystko na e, morderstwo. I ogólnie ta książka jest super, to szczerze mówiąc z tych dwóch tomów ten jest na razie w moim top jeden. Bardzo mi się podoba takie e, trochę rozłożenie tego, w sensie było bardzo dużo podejrzanych i one skrupu, skrupulatnie każdego, wiecie, wy, odcinały, <laughs> nie no, wykreślały z tej listy. I bardzo mi się podoba to, jak te dwie, trzy tam osoby i tam jedna się okazała ten, i dwie osoby zostały pięknie wyjaśnione, dlaczego one się tak zachowywały, a nie inaczej. Tak na końcu, że ma się już tą taką puentę. Jak ja skończyłam tą książkę, to myślałam, że wstanę i wyjdę z siebie, bo naprawdę to była bardzo dobra książka.
Tym bardziej muszę przeczytać. <laughs>
To prawda. Dobra, dawaj, lecisz dalej.
E, również seria, aczkolwiek to akurat rozbije na tomy. Małgorzata Musierowicz, Wnuczka do orzechów, Feblik i Ciotka Zgryzotka.
O!
Czyli trzy najnowsze na mój stan wiedzy. Chyba że się coś nowszego pojawiło. E, Wnuczka do orzechów jest świetna. Jakby po tych tomach, e, które po Brulionie B B B się zrobiły takie... Miałam wrażenie, że na siłę. Jakby nie było już tego takiej normalności od Jeżycjady, tylko było y, właśnie takie
Takie.
nierealistyczne dramaty trochę.
Okej.
E, tak, powrót do tej wnuczki do orzechów to jest takie y,
Powrót do normalności.
powrót do korzeni, naprawdę. Świetna się pojawia, świetna nowa postać, a w sumie nawet trzy świetne nowe postacie.
O! Wow!
Nie mówiąc o tym, że w końcu Józef Pałys się zainteresował dziewczyną inną niż Staszka Trolla, co zawsze na plus, to jedna z moich najulubieńszych postaci w całej serii.
Nie czytałam! Nie wiem, kto to!
O, dobra.
Właśnie muszę przeczytać. Muszę przeczytać.
E, w każdym razie Wnuczka do orzechów jest epicka. E, dla mnie na równi z Kłamczuchą i z Idą Sierpniową.
Epicka. O, kocham kłamczuchę. Kocham kłamczuchę.
Naprawdę.
Muszę przeczytać.
Naprawdę, naprawdę yy, super wyszedł ten powrót.
Napiszę sobie tutaj kłamczucha, co bym o niej nie zapomniała.
Feblik, czyli następny tom. Rozumiem, że musiał być łącznikowy, ale moim zdaniem wyszedł średni.
Why? Why? Why?
Mm.
Why?
Częściowo ze względu na to, że y, akurat z głównymi postaciami, które w tym wpadły, y, nie, by, nie byłam w stanie nigdy się poczuć. Fajne jest to, że jest trochę więcej opowiedziane o Patrycji, czyli o Pulpecji. <laughs> Wszystkim mówię zawsze, że moją aspiracją jest być pulpecją numer dwa, to znaczy taką ciotką, do której jedziesz na wieś się nakarmić, pozrywać sobie borówki z krzaczka, popływać w basenie i po prostu chwilę pobyć z przyrodą i ze sobą. I
Już powoli jesteś. Tak szczerze.
widzisz, trzeba spełniać marzenia.
No, ja tutaj jak prowadziłam wywiad w tej młodszym pokoleniu, to wszyscy lubią ciocię.
E, więc w Febliku było y, na, naprawdę dużo wątków. Sama powieść ta główna tak średnio, ale całe to tło było świetne, łącznie z tym, że tata Borejko wrócił do formy i przestał być ślamazarnym dziadygą, a wrócił do swojej osoby takiej... Odzyskał esencję, tak to nazwijmy. No i ciotka Zgryzotka, czyli etap następny. Po pierwsze zahaczyło o jedną z postaci, które ze względu na to, że się przewijała wcześniej, byłam bardzo ciekawa, jak jej poszło. A po drugie się pojawia kolejny zestaw nowych postaci i to jest jakby kontynuacja tej wnuczki do orzechów.
Mm. A tak samo fajna?
Bardzo mm, spokojniejsza, bo wnuczka do orzechów jest dosyć intensywna, ale dzięki temu się inne rzeczy poukładały. Nie mówiąc o tym, że y, wróciło to, co pani Musierowicz wychodzi najlepiej, czyli y, empatyczne rozumienie nastolatek i że y, nastolatki naprawdę nie mają siana w głowie, tylko po prostu nie zawsze ich wysiłek się <laughs> przekłada na rzeczywistość.
No i dobrze.
E, bardzo dobrze mi się czytało. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
Mm. Teraz ja?
Teraz ty.
Eee, Adaś Mickiewicz, Łobuz i Mistrz. Eee, to jest biografia Adama Mickiewicza. Można to wywnioskować z tytułu. Eee, tylko że to jest e, opowieść opowiadana w inny sposób. To jest e, biografia opowiadana przez dziadka dla wnuków, tylko że to nie jest taka opowieść, tylko oni się w czasie przenoszą przez książki Adama Mickiewicza.
do tego świata. Na przykład są na jego ślubie, są podczas, nie wiem, jak on był gdzieś tam w więzieniu kiedyś tam. No. Także naprawdę bardzo to fajne było.
Lubię strasznie podróże w czasie. Będę musiała przeczytać.
W sensie, nie te dzieci. Ja mam bardzo słabą, e, słaby horyzont do dzieci w książkach. Bardzo nie lubię.
Nie, ty masz po prostu y, wiek, w którym nie tolerujesz y, problemów innych ludzi ze sobą.
Tak. Nie toleruję jakby... Oni mają dziwne, dziwne to jest dla mnie. Dobra, da, dawaj teraz ten. Mi zostały dwie fajne książki, o których lubię gadać.
Mm, to ja sobie zrobię szybką kategorię, czyli y, książki, nazwijmy to zawodowe. Y, czyli y, Jamie Głowacki, Mamo muszę kupę, y, ponieważ y, jesteśmy na etapie schodzenia z pieluch.
Ile ty tego masz?
Y, książka merytorycznie nie jestem w stanie ocenić. Myślę, że zadziałała całkiem nieźle wiedza wprowadzona w praktyce. Czytało się całkiem nieźle, ponieważ nie był to suchy podręcznik medyczny, tudzież poradnik dla rodziców. Aczkolwiek autorka mnie wkurza. <laughs> Bardzo, bardzo nie lubię, jak mi ludzie bez uzasadnienia podają prawdy objawione.
No i krótko. Nie lubisz tego, że nie było argumentowane.
Tak, bardzo nie lubię, jak nie było uargumentowane.
Czuję. Też nie lubię.
Oraz y, z wielu różnych przyczyn odświeżyłam sobie Michela Montignaca y, Jeść, aby schudnąć. To jest książka o diecie z niskim indeksem glikemicznym. Y, nie opowiadając dlaczego i po co i kto potrzebuje, po prostu musiałam sobie y, odświeżyć zasady.
A może dla pasji? O, może, może tak.
Dla pasji?
Dla pasji? Nie no, ja na przykład czasem lubię sobie jakąś książkę medyczną, albo mama takie stare ten, to lubię sobie coś tam czytnąć.
Ja też lubię przeczytać sobie książki medyczne, ale bardzo nie chcę wchodzić w dyskusję, kto i co potrzebuje.
No i super. No i super. Na tym zakończmy. I git. Już skończyłaś?
No.
Zgadnij, o czym teraz będę mówić. <laughs> Jak mam taki uśmiech, to tylko o jednym. Szklane ptaki. Katarzyna Zyskowska. Opowieść o miłości Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Ja mogę ten tytuł recytować w środku nocy. Tak. E, to jest, no, to jest książka, z którą ja zaczęłam biografię i cieszę się, że z nią zaczęłam biografię, bo pokazuje mi totalnie, otworzył mi totalnie nową bramkę na cudowne książki.
O czym? To, ta książka jest po prostu o tym... To nie jest biografia stricte, tylko to jest po prostu... Idziemy w stronę życia, w sensie nie życia, tylko miłości Krzysztofa. I jest to opowiadana książka przez trzy osoby. Przez matkę, przez Krzysztofa, matkę Krzysztofa i jego wybrankę <laughs> Basię. I, I najbardziej w sumie mi się podobało to, jak oni już byli... W sensie nie wiem, czy ja to mogę spoilerować, ale oni byli małżeństwem. <laughs> I e, bardzo mi się podobała końcówka też,
Spoiler historyczny.
bo... No, bo tak. Nie chcę spoilerować, bo ona to będzie czytać i prawdopodobnie może wy będziecie to czytać, więc nie chcę spoilerować, ale końcówka, przysięgam po kamień bubr, ale ja zawsze się emocjonuję przy takich książkach. Marta.
Fantastyka razy dwa. Mm, mówiłam wcześniej, że dorwałam Tolkiena y, opowieść o Kullervo. A wtedy nie mówiłam co. Prawdopodobnie zamordowałam imię głównego bohatera. Widziałam je tylko na piśmie. E, nie był to mój ulubiony. Rozumiem, że Tolkien usiłował sam przepisać, e, bo pierwsze rozumiem, że e, ta książka została wydana z... E, w sumie nawet nie książka, opowiadanie. Zostało wydane z opisów i z listów, i z jego materiałów, i on nie zdążył tego wyszlifować i tak dalej, i tak dalej. I sama ta opowieść to jest po angielsku tam sześć stron i po polsku przetłumaczone też sześć stron, a pozostała, bo książka jest taka gruba, to są opisy tłumacza, przypisy jakby skąd się to wzięło, w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej. Nie zrobiło na mnie wrażenia, szczerze mówiąc. Tak jak różne, różne niedokończone dzieła Tolkiena czytałam, tak to nie zrobiło na mnie wrażenia. No i mam Pilipiuki. Traktat o higienie, czyli wszystko zebrane o doktorze Skórzewskim. Kocham, uwielbiam. Po prostu cudownie się czytało i już zdążyłam wydać koleżance tą książkę i zaraziłam ją Pilipiukiem. Pozdrawiamy. <laughs> Klaudię pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. O, Klaudię pozdrawiamy!
A oprócz tego Pilipiuk zaczął nową serię i tak jak Pilipiuk jest mistrzem zacierania granic między rzeczywistością a fantastyką, tak powiem wam, że ta nowa seria to jest taka tradycyjna, klasyczna fantastyka, to znaczy albo świat jest nasz, ale po jakimś kataklizmie i ten, albo świat jest obcy zupełnie, taki, żebyśmy się na ten moment w nim raczej nie odnaleźli.
Jest to Okiść i Przytajna. Nie pamiętam, który tam był pierwszy, który tam był drugi, ale jest po prostu cacuszko.
Co?
Operacja Dzień Wskrzeszenia, wersja fantastyka, taka w innym świecie. To znaczy każdy z bohaterów ma własne powody, własne motywacje, własne cele. Każdy z bohaterów przechodzi jakąś formę przemiany, a jeżeli nie przechodzi tej przemiany, to ewidentnie ma na to też swoje działania. Widać postacie, które się zachowują jak ludzie i magia nie jest, czy tam sytuacje nadprzyrodzone nie są y, czymś, co powoduje, że o, składamy całą książkę na ten temat, że usiłował osiągnąć taki czar, tylko bardziej jest to fragment życia codziennego. To, co się dzieje. Bardzo podobają mi się też to, że w tle jest omawiana wojna i strategia i są omawiane z perspektywy tego, że y, na przykład miasta bronią ludzie, nie numery, tylko no nie chcesz, żeby, nie wiem, twoja wnuczka straciła życie. Pilipiuk ma naprawdę duży talent do y, pisania historii z perspektywy jednostek, a nie z perspektywy liczb, statystyki numerów.
Mam pytanie. Nasunęło mi się podczas tego bardzo długiego, krętego opisu.
Przepraszam.
Czy ci się jakaś książka Pilipiuka podob- nie podobała?
Tak, Oko Jelenia. To nawet nie książka, to seria. Yy, moim zdaniem jest najsłabsza ze wszystkich Pilipiukowych.
Ale i tak przeczytałaś.
I tak przeczytałam. Nie do poziomu, że wyrzucę, ale do poziomu, że nie mam ochoty wracać do następnych.
Nie wrócisz. A dziękuję za to. Dobra, niestety... Albo niestety, niestety, ostatnia książka na mojej e, liście przeczytanych. E, Lew, opowieści z Narnii, Lew, Czarownica i Stara Szafa. Czuję się oszukana, bo nikt mi nie powiedział, że ta książka jest tak dobra. Nikt mi...
Ja ci mówiłam cały czas.
Ale w moim wieku... Ja to powinnam czyta- przeczytać mniej więcej w wieku dziewięciu dziesięciu lat. Nikt mi wtedy nie powiedział, że to jest tak dobra książka. Nikt! Moi rodzice nie mówili nic. Marta tak samo, nic. Nikt. Ja w wieku dziewięciu dziesięciu lat nie...
Nieprawda.
Nie, nienawidziłam czytać. Czytanie to było dla mnie kara. Kara po prostu. A dlaczego nikt mi nie powiedział, że to jest takie super? Jakby ja to pochłonęłam w dwa dni. Dwa dni. Dwa dni. Co na mnie jest, to ma prawie dwieście stron, a na mnie to jest mega dużo.
Spaghetti.
Bardzo fajne, bardzo polecam.
Posłuchajcie mnie, przeczytajcie to. Naprawdę.
Ostatnie, co ja mam na liście, to Chłopki. I jest to książka y, częściowo historyczna, y, częściowo reportaż.
Chłopki?
Y, opisuje po prostu, co się działo na wsiach z perspektywy chłopek, y, jak wyglądało ich życie. I powiem wam, że ta książka jest z jednej strony świetna, bo jest metodycznie, są zdjęcia na przykład odpisów, co się działo, uzasadnienia i tak dalej, ale z drugiej strony jest tak dołująca.
Fajne.
E, jakby wiadomo, że różne rzeczy się działy i chłopstwo raczej bogate nie było, ale opisy pod tytułem, że dzieci dostawały do jedzenia ziemniaki z ziemniakami, w sensie, że wszyscy żyli po prostu na czterech składnikach spożywczych.
Ziemniaki z ziemniakami, ziemniaki z ziemniakami.
Tak, i że to była norma.
Chyba muszę przeczytać.
Jakby autorka obala też sporo mitów, za co jestem jej wdzięczna, bo ma to mm, dużo lepsze złożenie z moją pozostałą wiedzą historyczną. Bardzo lubię wiedzę historyczną okołopolską, niekoniecznie światową.
No i dobrze.
Powiedzmy, że interesuję się jeszcze dwoma innymi rejonami, ale najbardziej preferuję y, okołopolską historię i to, co się działo.
Ja też lubię polskie.
Powiem wam, że w tym układzie chłopki były świetne.
No i dobrze. I czy to, czy, czy to jest już wszystko? Czy to, czy, czy już?
Na pewno zapomniałam całe mnóstwo, muszę w końcu sobie założyć dziennik.
Właśnie. Dziennik.
Musimy obie założyć dziennik.
Musimy obie założyć dziennik i się zastanawiam, czy nie powinniśmy z tego nagrać filmu.
Może.
Może.
Cześć, pa!
Cześć, pa! W takim razie.
Hej!